Jesteśmy w rezerwacie natury Bokedalen. Będziemy kierować się tutaj tą mapką. Tym razem wybierzemy różne szlaki. Będziemy się kierować szlakiem pomarańczowym, później czarnym i później szlakiem niebieskim. A obecnie znajdujemy się w tym miejscu. Tutaj jest nasz parking. Jesteśmy obecnie w Jonsered. Jest to dzielnica za Partille. Będziemy się kierować tutaj tym szlakiem. A przed nami jezioro Aspen. Dokładnie się tak nazywa jak ta miejscowość w Stanach. Jezioro Aspen. Trzeba uważać, bo naprawdę jest ślisko w tych wszystkich liściach tutaj mokrych.
A tutaj nam się pojawia piękny widok jeziora Aspen. Tutaj wzdłuż macie kolej. Tą drogą się jedzie, jeśli jedziecie do miasta Alingsås, które jest położone czterdzieści kilometrów od Göteborga, a, a, oraz jak jedziecie do Sztokholmu. A my za chwilę będziemy się kierować tą drogą wzdłuż Bohusleden.
Słuchajcie, tylko w Szwecji można znaleźć jeszcze grzyby koło drogi. Są to kozaki. Sobie tak idziemy, one tutaj rosną. Jezioro. Słuchajcie, w Szwecji jest ponad dziesięć tysięcy jezior i stanowi to siedem i pół procent powierzchni całej Szwecji. Więc takich jezior jest naprawdę mnóstwo.
O, jak pachnie lasem. Zapach, piękny zapach lasu, sosen.
Jak widzicie, trasa jest w miarę wymagająca. To jest część etapu Götaleden i Bohusleden, o którym żeśmy wcześniej wspominali. E, nie pamiętam, jaki to jest numer etapu. To jest jeden z dwudziestu kilku. No jak widzicie, widoczki tylko pozazdrościć.
Zobaczcie tą zieleń. I tutaj jest szlak, którym idziemy. Szlaki są naprawdę dobrze oznaczone. Co jakieś sto metrów macie oznaczenia, którędy iść. Także nikt nie powinien się zgubić tutaj. Zobaczcie, czy to nie wygląda jak w bajce. Wszędzie połacie zielonego mchu. Dochodzicie do rozwidlenia, a my kierujemy się tutaj w tą stronę. Droga prowadzi również prosto, ale jak widać w oddali, widzimy pomarańczowe, więc idziemy tędy i wspinamy się do góry. Trochę zaczęło kropić, ale tak lekko. Oczywiście są spakowane dodatkowe ubrania, które się zawsze przydadzą w taką pogodę. Skarpetki, bluzy. Idziemy. No trochę to podejście jest strome, ale okej.
Jesteśmy dokładnie tutaj, w tym miejscu. Przyszliśmy stąd. Będziemy się kierować w tamtą stronę. Dotarliśmy do jeziora Ram, do dużego jeziora Ram, bo po drugiej stronie macie również małe jezioro Ram. Jak możecie zobaczyć, trasa ta prowadzi bardzo blisko tego jeziora. Więc naprawdę można miło spędzić sobotni dzień. Zaraz musimy sobie jakąś kanapeczkę wciągnąć, żeby mieć siłę do dalszej wędrówki. Pewnie będzie dużo kozaków. O, akurat jeden tutaj, bo jest dużo brzus. A one lubią takie miejscówki. O, tam jest jeden. Proszę bardzo. Widać go?
Zobaczcie, jak pięknie. I ten mostek. Jesień. Można zobaczyć igiełki. A my przejdziemy się tutaj. Stąd przyszliśmy. Z tego miejsca. Tutaj doszliśmy. Przechodziliśmy przez ten biały mostek, który widzieliście. Byliśmy na tej polance, co można sobie rozbić namiot. A teraz idziemy tędy do góry. Tak jakby się wracając. Bo będziemy się kierować teraz szlakiem czarnym. Tu macie również takie miejsce, gdzie możecie przyjść, zjeść, zrobić ognisko. O, dzień dobry. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Dzień dobry bardzo. Czego pani tutaj szuka? Nie mam nic do jedzenia. Miejsce na ognisko. O, tutaj można również zrobić sobie grilla. Z taką chatką. Tutaj możecie również przyjść. Zobaczcie, jak to super wygląda. Ta chatka z tym domkiem. Macie drewno na ognisko. Tutaj można robić ognisko. Super. Czuć, czuć tutaj. To. Świetnie to wygląda. Tutaj pewnie możecie zostawić sobie rzeczy albo usiąść. Tak wygląda dookoła. Teraz.
Jesteśmy tutaj. Kierujemy się tym czarnym szlakiem i później dochodzimy do niebieskiego i będziemy szli tutaj wokół. Tu mamy samochód. Mała wzmianka do tego, co Wam przedtem pokazywaliśmy, rozwidlenie, na którym byliśmy. Powiedzieliśmy Wam, żebyście szli tutaj do góry. E, jeśli pójdziecie tak, to dojdziecie też do tego samego miejsca, ale myśmy sobie poszli wzdłuż jeziora, doszliśmy tutaj do następnego miejsca kampingowego, gdzie możecie sobie rozbić namiot albo odpocząć i szliśmy tędy. Za chwilę się będziemy wracać tędy i później, jak wspomnieliśmy, niebieskim i tutaj dochodzimy gdzieś do samochodu. Miejmy nadzieję, że się nie zgubimy.
Mała korekta. Nie mamy tu samochodu tutaj, mamy samochód tu.
Kolejna informacja. My kierujemy się na Gripsholm w tą stronę. Więc idziemy do przodu. A jutro wybieramy się do Marstrand nad morze. Więc śledźcie nas. Będzie kolejna przygoda. Dzisiaj las, jutro morze. Zobaczcie. Ten grzyb. Zobaczcie tutaj te drzewa. Nie wiem, ile oni mają wysokości, ale sporo. Zobaczcie, tutaj wszystko jest pięknie porośnięte mchem. Kierujemy się tym szlakiem, szlakiem listka. Przeszliśmy około czterech kilometrów na razie, więc zobaczymy, jaki będzie rezultat na końcu naszej wędrówki. Jest bardzo przyjemnie. Ta zieleń wpływa tak uspokajająco na człowieka i wszędzie te grzyby. Nikt tutaj nie zbiera grzybów. Nie wiem dlaczego. Oni nie mają chyba takiej kultury zbierania grzybów. Zbierają tylko kurki. Kurki to naprawdę na potęgę. Nasz przystanek Grimsholm zero dwa kilometra, więc dokładnie jesteśmy w tym miejscu i będziemy tędy przechodzić do parkingu.
Jeśli nie macie samochodu, to możecie też podjechać tutaj pod miejskim pociągiem do stacji Jonsered i sobie później przechodzicie tutaj bokiem. A tutaj jest ta trasa, w którą my żeśmy podjeżdżali samochodem. Samochód możecie zostawić albo na parkingu tutaj w lewo, albo możecie pojechać tak jak my prosto. Z to, z tutaj z tego wiaduktu macie z dwieście pięćdziesiąt metrów, po prawej stronie macie parking. Wybieracie sami. Przed wjazdem na ten wiadukt, z którego wam pokazywaliście, pokazywaliśmy miejsce, gdzie można przejechać pociągiem, Macie, tu jest, nazywa się ta okolica Jonsered, fabryki Jonsered. A tutaj macie browar Poppels, jeden z lepszych lub nawet jeden z najlepszych szwedzkich browarów rzemieślniczych. A dla miłośników piwa Göteborg jest jedną z największych miast w Szwecji, właściwie największym, jeśli chodzi o produkcję piwa rzemieślniczego. Jest tu chyba z ponad piętnaście różnych mikrobrowarów. A tutaj zarazem zobaczymy sobie przez okna, jak to wygląda. Tutaj na pewno można będzie zwiedzić. Link Wam damy w opisie. A tak wygląda wewnątrz browaru. Niestety mam trochę okna brudne, no ale proszę bardzo. A tutaj macie wejście i małą knajpkę też.